Dzień dobry Państwu, z tej strony kłania Wam się nisko i serdecznie Khar-Selim Vestigium i zapraszam Was, drodzy towarzysze oraz drogie towarzyszki internety, na kolejny epizod z gry Need for Speed Underground dwa. Em, na początek chciałbym, e, w-, wyjaśnić Wam, e, pewną kwestię, bowiem ostatnio tak sobie myśląc, e, nad, e, istotą te, tych wszystkich materiałów, które, e, specjalnie dla Was tworzę, nagrywam i publikuję, e, i doszedłem do wniosku, iż to, co do tej pory robiłem, nie będzie, a, właściwie przepraszam, nie jest dość, e, akurat dobrą formą i dlatego pozwolę sobie poniekąd tą formę zmienić i mam nadzieję, że wyjdzie mi to i jednocześnie Wam się spodoba. Dobrze, drodzy Państwo, w ostatnim odcinku, e, wykonaliśmy kilka wyścigów, prze-, przepraszam, wzięliśmy udział w kilku konkurencjach, e, e, na tak zwanych, e, turniejach Underground Racing League. Jednocześnie Wam zapowiadałem, iż, e, szykuje się nowy pojazd, którym będziemy przemierzać, e, grę. E, oczywiście wspomin-, mówiłem, wspominałem o marce i modelu tego samochodu. No i tak jak widzicie, jest to Audi T T, już na nowo przerobiony. E, w skrócie, co dodałem? Oczywiście spoiler, e, tutaj za-, właśnie taki mniej więcej spoiler, myślę, że w miarę dobrze się prezentuje, dachowy wlot powietrza, nowe lusterka, e, oczywiście body kit również został zmieniony, tak samo jak felgi. E, to są prawdopodobnie felgi od firmy N K, jak dobrze pamiętam, tak, jak najbardziej. No i kilka naklejek plus emblematów, tutaj naklejka Noispeed, o ile ją tutaj widać, chociaż nie bardzo pod tym oświetleniem. E, naklejka na powiedzmy, e, cały, mm, całą konstrukcję samochodu oraz tutaj jeszcze druga naklejka, którą pozwoliłem sobie zaimplementować, takie kropeczki tutaj widzicie. No i takie skrzydełka specjalnie na maskę. E, to na razie tyle. No i oczywiście, e, specjalny u-, m, pakiet, e, sz-, kolorowych szyb. Na razie taki pakiet, e, powinien starczyć z racji tego, iż będziemy odblokowywać kolejne części wraz z, mm, postępem w grze, więc, e, jeśli, mm, powstaną jakieś obiekcje, e, ku wyglądu tego samochodu, to przepraszam Was bardzo, jednak musicie poczekać. Mimo wszystko, drodzy Państwo, zaczynamy sobie rozgrywkę, ponieważ już, e, m, niecałe trzy minuty przegadałem. Zapraszam serdecznie, wracamy do trybu dowolnej jazdy i ruszamy.
I dobrze, rozpoczynamy sobie e, naszą rozgrywkę. Tak naprawdę to już jest czwarty etap, proszę Państwa. I tradycyjnie, aby e, zachować liniowość, rozpoczniemy sobie od wyścigów typu Tor. Najbliższy znajduje się w okolicach e, Beacon Hill, jak dobrze pamiętam. E, a zatem aktywujemy sobie G P S i ruszamy. E, oczywiście mm, w stosunku do ukrytych wyścigów z poprzedniego etapu ja je wszystkie ukończyłem, zatem nie musicie się bać, chociaż e, jeśli chodzi o sumę pieniężną widoczną w mm, prawym górnym rogu ekranu, e, nie jest ona dosyć powalająca, ale jest to spowodowane oczywiście przeróbką samochodu, którym teraz się poruszamy. E, także jeśli chodzi o ukryte wyścigi, nie należy się przejmować. Trochę tutaj spieprzyłem, powiem sz-, szczerze powiedziawszy, ale ruszamy. Oczywiście czw-, jak na czwarty etap postaram wam się przedstawić kilka ukrytych wyścigów, także nie bójcie się, gdyż niektóre miejsca mam już, e, e, powiedzmy zlokalizowane, także nie powinno być z tym problemów. Nie wiem, dokąd G P S mnie prowadzi, ale niech będzie. Powiedzmy, że, em, pojadę w kierunku, w, e, do, w którym, e, ten system mnie prowadzi. Także mm, będą również ukryte wyścigi, a będzie ich dosyć sporo. Już na przykład w tym momencie zlokalizowałem, e, dwa wyścigi typu Drift w okolicach stadionu. Mm, tutaj też dałem ciała. Przepraszam bardzo, coś mi nie idzie z tym prowadzeniem, ale trudno. Musimy dać sobie radę. E, już zlokalizowałem dwa wyścigi Drift, jeśli o to chodzi, w okolicach, e, stadionu, w, we w, w środkowej dzielnicy miasta, e, oraz, em, kilka innych konkurencji, które znajdują się w okolicy Hotel Plaza. Właśnie co do, e, formy Let's Playa, no właściwie, jeśli to w ogóle można nazwać Let's Playem, właściwie co do tej serii, e, planuję, mm, wprowadzić takie zmiany, które odejdą od, e, w-, formy, iż po-, e, będę traktować te filmy jako pewien, e, s-, rodzaj vlogów i skupić się tylko i wyłącznie na grze, e, jak, e, wcielając się w rolę takiego przewodnika po świecie gry. Także drodzy Państwo, e, znajdujemy się już przed, e, mm, pierwszym wyścigiem, jest to tor i dosyć, e, ładnie się zapowiada. E, dystans trzy i dwieście sześćdziesiąt jeden tysiącznych kilometra, myślę, że możemy wziąć udział. A zatem akceptujemy, drodzy Państwo, i jedziemy. No i dobrze, drodzy Państwo, już sobie rozpoczynamy, e, powoli nasze zmagania. E, swoją drogą, co jeszcze do, e, samochodu, z którego w obecnej chwili korzystam. Em, o, przy okazji mamy, e, drugie Audi T T, e, w wyścigu. E, Audi T T, no cóż, e, Jest to dosyć specyficzny samochód, ponieważ po y, przeróbkach, po dosyć mocnych przeróbkach, nie mówię o modyfikacjach, które y, obecnie zostały zastosowane, y, to będzie się tyczyć dopiero tych przeróbek, które wprowadzimy do naszego pojazdu. Samochód jest o tyle spe- specyficzny, iż po ulepszeniu nie tylko silnika i powiedzmy turbosprężarki, ale również nawet i układu prowadzenia oraz zawieszenia, samochód ten dosyć dobrze spisuje się w wyścigach drift. Będzie to oczywiście widoczne dopiero później, jednak już teraz mogę wam powiedzieć, iż jeśli chodzi o drifty, ten samochód jest dosyć niezwykły. Chociaż zachowuje się poniekąd tak, jakby... E, ciężko to wytłumaczyć, e, ponieważ tutaj napęd na cztery koła nie będzie e, dobrym pomysłem, to aczkolwiek je, jest, samochód ten jest niesamowicie nadsterowny, to znaczy, że może ściągnąć bokiem e, zakręt, ale mm, potrafi utrzymać się w, w poślizgach przez naprawdę długi czas, jednocześnie przy znacznie mniejszych prędkościach. Jest to, myślę, dobry, dosyć racjonalny wybór, jeśli chodzi o jazdę takim samochodem. I dlatego też właśnie, już kontynuując dalej, myślę, że rozgrywka praktycznie już do końca gry, chodzi, do koń- chodzi mi o do końca głównego scenariusza, właśnie będzie przebiegać, ja, przebiegać, może inaczej, główny czynnik będzie stanowiła jazda tym właśnie samochodem. Także to już w gwoli ścisłości. Dobrze, drodzy Państwo, przejechaliśmy już pierwsze okrążenie, za nami jeszcze kolejne dwa, a zatem zapraszam Was serdecznie tuż za moment, w którym to już będziemy zbliżać się do mety. Zatem e, robię przerwę i do zobaczenia za chwilę. No i dobrze, drodzy Państwo, już dojeżdżamy do mety. Oczywiście udało nam się w tym wyścigu zwyciężyć. Czas pięć minut dwadzieścia dwie i pięćdziesiąt dziewięć setnych sekundy. Eee, z tego co widzę, to tu jeszcze jeden model Audi brał udział w tym wyścigu, mianowicie A trzy. Cóż, z A trzy nie będę korzystał, ponieważ jakoś ten model całkowicie mi nie podchodzi. Już nie mówię tutaj o gustach, ale e, mówię też dodatkowo o osiągach. E, Audi T T musi nam starczyć i myślę, że to jest bardzo dobry model. A właśnie, w związku z rozpoczęciem kolejnego etapu e, możemy wybrać kolejnego sponsora.
Yo, check it out. I've just gone through the latest offers, and here's what I think is worth looking at. Decide who you want to sign with.
I w związku z tym, po tym już co Rachel musiała powiedzieć, oczywiście mm, mamy do wyboru kolejnych sponsorów, pięciu sponsorów. I mamy tak, Kenwood, Sparco, N O S, N K i Brembo. E, ja chyba wybiorę em, środkową, nazwijmy to, e, wersję, właściwie nie, e, środkowy wariant, e, kontrakt, e, partnerstwo e, sponsora od N O S. Pomimo tego, iż mm, wym-, sponsor wymaga sobie, aby wykonać trzy wyścigi klasy Street X, czy chociażby Street Cross, już nie wiem tak naprawdę jak to nazwać, e, mimo wszystko. E, myślę, że to będzie dobra opcja, jeśli chodzi o mm, zapłatę za niektóre z tych wyścigów. Dobrze, drodzy Państwo, akceptujemy sobie, tak, podpisujemy kontrakt z, z kompanią N O S i wracamy do trybu dowolnej jazdy, co się oczywiście wiąże z zapisem gry. Kontynuujemy. Ehm, tym samym przyszła nam e, oczywiście kolejna wiadomość o em, dostępnym, e, dostępnej kolejnej modyfikacji technicznej. Jest to e, nowa, mm, ulepszona wersja butli z podtlenkiem azotu N dwa O, czyli N dwa O. E, I można tą część zainstalować w sklepach Bayview Performance, jak i również w Megaloparts. Z racji tego, iż na razie mamy pierwszy poziom, drugi poziom oczywiście umożliwi nam e, dłuższe wykorzystanie e, tej substancji, jak i również e, pozwoli na ciut większego kopa, e, jeśli chodzi o przyspieszenie naszego auta. Dobrze, drodzy Państwo, z racji tego, iż ja nie będę miał za bardzo czasu, by Wam przedstawić drugi wyścig, przynajmniej na tą część, chociaż półtorej minuty zostało, nie jest, mimo wszystko mogę zdążyć tylko i wyłącznie dojechać do kolejnego wyścigu. I jednocześnie przypomniałem sobie, wstyd się przyznać, przypomniałem sobie, o, ładne Subaru W R X, przypomniałem sobie, iż zapomniałem o jednej z najważniejszych kwestii tej serii, mianowicie o sklepach e, znajdujących się w, mm, w zachodniej części Coal Harbor, czyli południowej e, części miasta, aczkolwiek ze względu na to, iż rozpoczynamy czwarty poziom, jest e, ta część jest podzielona na pół, czyli będziemy mogli się ścigać tylko po tej części, co z mapy wynika, że jest to oczywiście część zachodnia. Ehm, tak też znajduje się tam większość wymaganych wyścigów zleconych od sponsora. Ale dobrze, drodzy Państwo, e, tak naprawdę to wszystko już e, przedstawię Wam w następnych epizodach.
I myślę, że to jest tyle, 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 tyle. Dobrze, drodzy Państwo, serdecz-, przepraszam, serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału, chociaż nie był on interesujący i ukazał się po ponad miesiącu nieobecności e, tej serii. E, mimo wszystko mam nadzieję, że się dobrze bawiliście i serdecznie zapraszam Was do obejrzenia e, oczywiście kolejnych materiałów e, z gry Need for Speed Underground dwa na P C w ramach cyklu Khar-Selim Plays Games. Z tej strony przywitał Was serdecznie, miło, ciepło, niezmiernie Khar-Selim Vestigium. Trzymajcie się. Cześć.